Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars w waszej ulubionej serii, czyli Win równa się skin i jest dzisiaj ze mną Farell.
Cześć, witam wszystkich, hej.
I w dzisiejszym odcinku zawalczymy o WÓŁA Bulla. W końcu.
Zasady dzisiejszej rywalizacji są troszeczkę inne, ponieważ dzisiaj zagramy po trzy mecze na bardzo szybkiej mapce. Na razie wam nie spoileruję, jaka to mapka, sami zobaczycie, jak będziecie oglądali odcineczek do końca.
Zanim jednak przejdziemy do rywalizacji, to muszę Wam powiedzieć o konkursie, który Play przygotował razem z marką Samsung. Tym razem możecie się wykazać swoim talentem fotograficznym, ponieważ treść zadania konkursowego brzmi następująco. Wykonaj fotografię z rozmytym tłem, która przedstawi coś, co dostrzega się w otaczającej nas rzeczywistości. Jeżeli jeszcze nie macie pomysłu, jak to zdjęcie wykonać lub co mogłoby być na tej fotografii, to koniecznie zaglądajcie do linku, którego znajdziecie w opisie. Przeniesie Was wtedy na Akademię Team Play i tam znajdziecie film, w którym znajdziecie mnóstwo wskazówek dotyczących tego właśnie, jak zrobić to zdjęcie, także koniecznie z tego skorzystajcie. Ja mam nadzieję, że Wy macie już głowy pełne pomysłów i pamiętajcie, że jeżeli już wykonacie to zdjęcie, to koniecznie udostępnijcie je na swoim Instagramie, oznaczcie Play Polska oraz Samsung Polska i otagujcie hashtagami TeamPlay z fioletowym serduszkiem oraz Galaxy S dwadzieścia jeden. Konkurs trwa do ósmego marca, czyli do Dnia Kobiet, będzie to Wam łatwiej zapamiętać. Wygrywają trzy najbardziej kreatywne prace, a nagrody główne to najnowsze modele telefonów Samsung. Także myślę, że naprawdę jest to co walczyć. Play Polska na swoim profilu na Instagramie udostępnił już post konkursowy, także jeżeli chcecie do niego zajrzeć, to link do niego zamieszczam Wam również w opisie i tam na pewno znajdziecie jeszcze więcej szczegółów dotyczących konkursu. Ja oczywiście jak zwykle bardzo mocno trzymam za Was kciuki, a teraz to wytrzymajcie kciuki za mnie, ponieważ idę walczyć z Farellem o kozackiego skina. W ostatnim odcinku z serii Win równa się skin zrobiliśmy konkurs na sto pięćdziesiąt gemów, więc tutaj wyświetla się szczęśliwy zwycięzca. Odezwij, odezwij się do nas na maila, którego znajdziesz w opisie.
Gratulujemy.
A teraz poleci jeszcze dwóch szczęśliwych zwycięzców, którym wręczymy kody PaySafeCard wartości Megaboxa, dzięki temu, że podesłali nam filmiki, jak robią zakupy z kodem Farell w sklepie Brawl Stars.
Dziękuję, dziękuję i jeszcze raz dziękuję za wsparcie. Pamiętajcie, jeżeli robicie jakieś zakupy z kodem Farell, nagrywajcie to, podsyłajcie na nasz e-mail kodfarel małpa gmail kropka com, a jeżeli wasz krótki film pojawi się u nas na odcinku, to znaczy, że wygraliście kod P S C o wartości Megaboxa i koniecznie sprawdźcie swoją skrzynkę mailową.
No i skoro dzisiaj jest odcinek z kolejnym skinem, który kosztuje sto pięćdziesiąt gemów, więc wypadałoby zrobić kolejny konkurs. Jedyne, co musicie zrobić, aby wziąć udział w tym konkursie, to zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować kanał, wspierać z kodem Farell, no i
A wystarczy, że klikniecie w link, który znajduje się w opisie tego filmu i kodzik sam automatycznie wam się odnowi w sklepie Brawl Stars.
tak jest. No i w komentarzu możecie napisać, że wszystko zrobione, albo wziąłem udział w konkursie. A my już w kolejnym odcinku ogłosimy, albo lubię placki.
Albo lubię zupę pomidorową. Napiszcie, co lubicie, to będzie ciekawsze w sumie.
O nie!
<laughs> Okej. No a więc co, my trzymamy za Was kciuki we wszystkich konkursach, które dzisiaj organizujemy. <laughs> No i lecimy z rozgrywką. Pamiętajcie, żeby pisać, czy jesteście Team Farell, czy Team Dżejdżejka, bo jesteśmy bardzo ciekawi.
A, i jeszcze jedno. Pomidorowa ze śmietaną czy bez, to jest ważne. Lecimy.
Okej, a więc tego skina już Wam wcześniej pokazywałam. Nazywa się on Kosmiczny Wół Bull. Dalej nie mam pojęcia, dlaczego akurat tak się właśnie nazywa. Przebranie zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje, głos oraz teksturę. Dajcie znać, jak oceniacie tego skina w skali od jednego do dziesięciu, ale to na koniec odcinka, bo oczywiście osoba, która wygra, przetestuje go na mapie i zobaczymy, jakie właśnie on ma animacje i jak on się prezentuje na mapie. Dzisiaj zagramy na mapie innej niż zwykle, ponieważ mamy dzisiaj zwycięzcę dnia, który nazywa się Ortada Jargi. Jest to dosyć zabawna mapa, tutaj mm, niezbyt wiele widać, ale za chwilę jak dołączymy do rozgrywki, to naprawdę przekonacie się, że te rozgrywki będą trwały dosyć szybko. Dlatego dzisiaj, moi drodzy, razem z Farellem zagramy po trzy mecze, żeby odcinek nie skończył się za szybko. No i oczywiście kibicujcie nam, napiszcie w komentarzu, czy jesteście Team Farell, czy Team Dżejdżejka. Trzymajcie za mnie kciuki, a ja lecę z pierwszą gierką, bo już się nie mogę doczekać, co mnie na tej mapie czeka. Okej, lecimy. To będzie jedna wielka niespodzianka. Jak widzicie, respię się na wyskoczni razem z wszystkimi. Przeładowuj, przeładowuj, przeładowuj. Ult. Porażka! Ale zdobyłam chyba trzecie miejsce, tak? Błagam. Ranga czwarta, czyli za czwarte miejsce zdobywam aż siedem punktów. Jak sami widzicie, ta rozgrywka jest błyskawiczna. Nie wiecie, w którą stronę polecicie i z kim będziecie mieli do czynienia. Trzymajcie kciuki, żeby Farellowi poszło gorzej. W sumie te rozgrywki nie zależą w ogóle od nas, tylko zależą od tego po prostu, od szczęścia <laughs> i od przypadku.
Na takiej mapie w serii Win równa się skin jeszcze nie walczyliśmy i zobacz, gdzie ja jestem.
Na środku!
Na środku, okej. Mam gadżet, więc niech tylko ktoś do mnie przyleci. Od razu ich wszystkich stunuję. Uwaga, uwaga, lecą, lecą, lecą. Tupam, tupam, lecę, walę się z nimi ostro, uwaga!
Wow!
Oj, tutaj będzie dalej niż, niż czwarte.
Haha!
Przegrywam z J J-ką, zajmuję piąte miejsce i zdobywam sześć punktów.
Sześć punktów.
To teraz czas na Dżejdżejkę.
Okej, lecimy. Ja się naprawdę boję, ja się naprawdę boję. Dobra, respię się teraz po przeciwnej stronie i jestem z Dynamike'iem, ale on poleciał w drugą stronę, okej, i robię go? Tak jest, ale nie zgarnęłam cuba. Zgarnęłam czy nie? Nie, nie zgarnęłam? Uciekłam! Wielkie starcie! Co ja mam teraz zrobić? Wygrałam?
Nie.
Nie! Ale zabiłam go jeszcze na koniec!
Drugie.
Co tu się dzieje? Ja nie wiem, co się dzieje w tej rozgrywce. To jest, to się dzieje za szybko. To nie ogarniam. <laughs>
Póki co J J C idzie lepiej, ale zobaczymy teraz. Nie no, muszę zająć chociaż raz pierwsze miejsce. Mamy Dynamike'a. Okej, poleciałem w inne miejsce niż Dynamike i teraz będę go od razu atakował. Bomba, bomba, leży, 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 porobiony, porobiony. Uwaga, wjeżdżam, wjeżdżam. Tupam, tupam. Uciekam, ult!
Nie zdążyłeś.
Nie zdążyłem. Piąta znowu! Ja już chyba od razu jestem na przegranej pozycji. No dobra. Czyli piąta, ile punktów? Sześć punktów po raz kolejny trafia na moje konto. Czas na Dżejdżejkę.
Jeżeli ja bym teraz zajęła ostatnie miejsce, a Farell pierwsze w kolejnej gierce, to może jeszcze miałby szansę wygrać, bo prowadzę chyba czterema punktami, czy pięcioma? Yy, czterema.
Czterema.
Okej!
Z bólem?
Okej! Okej! <laughs> Żyję, żyję! Wielkie starcie!
To jest niemożliwe!
Wow! Gdzie jest ten ziomek? I lecisz i bom, bom!
Karl!
Mamy to! Najszybsze zwycięstwo w całej historii Win równa się skin. <laughs>
Nieważne, co bym zrobił, i tak już przegrałem, moi drodzy. Ale zagrajmy sobie jeszcze raz, bo to są fajne mecze. dwadzieścia sześć punktów ma Dżejdżejka, ja mam dwanaście, nawet jakbym wygrał, to będę miał dwadzieścia dwa i no niestety.
Znowu się zrespiłeś na środku.
Tak, ja mam pecha.
Wszyscy lecą do ciebie.
<laughs> I znowu, nie wiem, dziewiąte? Czwarte najlepsze! <laughs> Jej!
Wow! Siedem!
Siedem punktów, czyli łącznie mam e, dziewiętnaście. dwadzieścia sześć do dziewiętnastu. No nieźle.
Powiem wam, że się fajnie bawiłam, wygrywając tego skina.
Tak.
<laughs>
Ja ostatnio wygrałem Mrocznego Lorda Spike'a, a Dżejdżejka teraz gra kosmicznego Wuła Bula.
Tak, i to w tej samej cenie, czyli wyszliśmy na zero.
Tak jest.
Fajnie, że tak wyszło. No, muszę doładować oczywiście gemy, muszę doładować sobie opcję za czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, ale oczywiście najpierw muszę wpisać kod Farell w sklepie. Pamiętajcie, żebyście nie kupowali e, niczego, zanim e, wpiszecie kod Farell. Musicie najpierw wpisać kodzik Farell, nagrywać to, podsyłać nam na maila filmiki, a dopiero wiecie.
Tak, wtedy możecie, macie szansę wygrać kodzik P S C wartości Megaboxa. Kod resetuje się co tydzień, a teraz Dżejdżejka zakupuj.
Dokładnie.
sto siedemdziesiąt gemów.
Woohoo! Okej, gemy doładowane.
Gemy doładowane?
No i kupujemy kosmicznego wuja Bula. Wuja Bula.
Tak.
I mamy to!
Wujek Ból jest już z nami.
Woo! Idziemy postrzelać laserami na tej śmiesznej mapie.
I to jest... To jest właśnie kozacki skin.
<laughs>
Chcesz jeszcze raz tą kozacką mapę?
No trzeba spróbować.
Dobra, to spróbujmy.
Zobaczymy, może uda mi się zdobyć pierwsze miejsce. Moje skiny do Bula wyglądają następująco. Król bar barżyńców Bull, którym przed chwilą grałam. Kosmiczny wół Bull, waga ciężka.
Zwykły.
Zwykły Bull oraz Viking Bull. I to by było na tyle.
Powiem ci, że ten barbarzyńca do Wikinga jest mega podobny, ale ten jednak jest top of the top.
Racja. Tak jest. Jego okulary. Szybkie. Trzymajcie kciuki, to będzie mocne.
Na środku Max, nie wiem co ona tam robi i co chce zrobić. Z Frankiem. Franka nie porobisz.
Uwaga, ale Frank poleciał w drugą stronę.
Nie, razem z tobą leci. Bomba, bomba. I teraz ulta, uciekaj, uciekaj ultem, uciekaj ultem. Dobrze, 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 dobrze. Pięknie. I teraz wjeżdżasz w niego ultem znowu. I wyjaśniasz, wyjaśniasz, bomba!
Tak jest! Wielkie starcie! Karl, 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 Karl.
Dawaj.
Dawaj, dawaj, chodź tu! Nie, nie mam, nie mam ulta.
Musisz podejść do niego, tak nic nie zrobisz. Ale...
Nie mam! Nie mam! Dobra! <laughs>
To jest niemożliwe.
Ej, to są najbardziej emocjonujące gierki, jakie istniały w Brawl Stars.
To jest niemożliwe.
Ta mapa powinna dostać medal, nie?
Tak jest, a to jest niemożliwe po prostu.
<laughs>
Dopiero teraz zajarzyłem, że chyba było mnie słabo w kamerce widać, ale teraz ja, teraz ja postaram się coś wygrać.
No dobra, pozwolę ci zagrać z tym skinem.
Zróbmy chociaż lepsze miejsce niż czwarte, tak?
Ja już dwa razy, ja jestem najlepsza na tej mapie, ta mapa jest mi pisana.
Ale jak ten Karl uciekł?
Uciekaj!
Uciekam.
Dobrze! sto dwadzieścia osiem H P. Zginąłeś w ogniu! <laughs>
Jakim ogniu?
Nie wiem, ktoś ci podpalił.
Trzecie, dobra, jest! Kozak rezultat. No niestety Dżejdżejka dzisiaj mi nie dała szansy wygrać. A tak naprawdę no to na mnie się wszyscy fokusowali, wiedzieli, że, że to gra Farell, tylko że pod przykrywką J J-ki i taka, taka jest prawda.
Po prostu się źle respiłeś, ja się respiłam gdzieś po rogach, a ty się respiłeś na środku cały czas. No cóż, miałeś dzisiaj pecha, no przykro mi bardzo, czasami się tak zdarza.
No, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Ostatnio ja zgarnąłem sto pięćdziesiąt gemów, teraz ty sto pięćdziesiąt, się wszystko zeruje.
Wyszliśmy na zero.
Moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku Win równa się skin i zobaczymy, kto wyjdzie na prowadzenie.
Jeżeli tylko pojawi się nowy skin, bo jak na razie się nie zapowiada. Do
To sami sobie go narysujemy i od niego zawalczymy.
Albo widzowie narysują.
O, i zawalczymy.
<laughs> Trzymajcie się!
Cześć!
Cześć!